Cześć, witajcie na kanale HardReset Info. W filmie pokażę, łatwo włączyć opcję dewelopera na telewizorze KIVI 4K z Androidem. Najpierw przejdź do Ustawień, a teraz do preferencji urządzenia. Przejdź do sekcji Informacje, a teraz przewiń na sam dół, aż zobaczysz wersję systemu Android TV. Teraz kliknij w to od 5 do 7 razy. Zostaw. A teraz przewiń w dół w preferencjach urządzenia, aż zobaczysz opcję dewelopera i wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę, subskrybować. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.